Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj będzie trochę inaczej, ponieważ postanowiłem zaprezentować książkę, której nie wydałem i której nie sprzedaję. Nie wydałem, bo jest za trudna dla naszego wydawnictwa, ponieważ jest to bardzo poważna praca naukowa, opracowanie starego bardzo tekstu, a nie sprzedaję, dlatego że warunki, jakie proponuje wydawca, no, są nie do zaakceptowania dla mnie. Ale chciałem tę książkę zareklamować, bo jest bardzo ważna i chciałbym, żeby wszyscy Państwo ją sobie kupili, odżałowali i przeczytali to, co tam jest w środku. Ja się na tę książkę kilkakrotnie powoływałem, przywołując cytaty z niej, które krążyły w innych publikacjach i nie znając jej oczywiście, bo ona była dostępna tylko po łacinie. Teraz jest po polsku, proszę Państwa. Cóż to za książka? To jest historia czeska Eneasza Sylwiusza Piccolomini, czyli papieża Piusa II. Papieża znanego jako poeta humanistyczny, papieża, który był wcześniej jako duchowny sekretarzem cesarza Fryderyka III, papieża, który z powodów dla nas dzisiaj może zagadkowych napisał historię Czech do czasu śmierci Jerzego z Podiebradów. Proszę Państwa, to jest tak inspirujące dla mnie i tak niezwykłe, ponieważ jak Państwo pamiętacie, ja napisałem książkę Tajna historia Czech z jakichś strzępków informacji znajdujących się w sieci. Ja będę do tego czeskiego tematu wracał, bo to jest szalenie istotne. Ale najpierw chciałem podziękować Krzyśkowi Laskowskiemu, który się po wielu latach do mnie odezwał i z którym zacząłem na nowo współpracować i poprosiłem go właśnie, żeby z tego łacińskiego tekstu Eneasza Sylwiusza Piccolominiego wydusił, co tam jest o husytach, a on mi powiedział, że w tym roku wyszła ta książka, więc dziękuję, Krzysztof. I wszyscy powinniśmy Ci podziękować za to, że nam to wskazałeś, bo byśmy tego wszystkiego w tym szalonym tempie, w jakim żyjemy, nie zauważyli. Proszę Państwa, wstęp do tej książki jest fascynujący, a treść jest jeszcze bardziej fascynująca. Ktoś tam ciągle ze mnie szydzi na YouTubie, że nadużywam wyrazu wstrząsająca. Tak właśnie, wstrząsająca. Proszę Państwa, Eneasz Sylwiusz Piccolomini, papież humanista, który próbował zwołać antyturecką krucjatę i cały jego pontyfikat, jak również pontyfikat papieży, którzy żyli wcześniej i po nim, przebiegał pod znakiem i w cieniu inwazji tureckiej, w zasadzie przeżywał w życiu same rozczarowania. Nazywanie go humanistą to no, ma pewien rys taki szyderczy, dlatego że wiara w te tak zwane nowe prądy, jakie zaczęły dominować w Europie, w polityce myśli i wojskowości europejskiej teoretycznej, doprowadziły do tego, że próba zwołania antytureckiej krucjaty nie powiodła się w sposób totalny. To znaczy, że żaden z książąt wezwanych przez papieża nie stawił się na krucjatę, a miał się na nią stawić nawet Jerzy z Podiebradów. Proszę Państwa, było to wielkie oszustwo, tak sądzę, choć mogę się mylić i demaskacja tego no, nie będzie łatwa, dlatego że sam Eneasz Sylwiusz Piccolomini wskazywał na związki pomiędzy husytami a Turkami. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to, że lekceważył tych husytów, bo tutaj jest wskazane, że Eneasz Sylwiusz Piccolomini szydził z prymitywizmu argumentacji husyckich teologów, którzy zjawiali się na soborach. No możliwe, że byli to prymitywni teologowie, ale budżety mieli nieprymitywne. Tak? Jeżeli ktoś głosi taki średniowieczny komunizm, czyli dominację gangów kontrolujących całą gospodarkę kraju niewielkiego, ale przecież dysponującego nieprzebranymi bogactwami, jakim były Czechy, no to te pieniądze musi na coś przeznaczyć. No i wiadomo, na co przeznacza. Na wojnę. Tak? Proszę Państwa, jest tu sporo zaskoczeń. Dla mnie największym zaskoczeniem w tej książce jest to, że ani razu nie jest tu wymieniony święty Jan z Nepomuka. Święty Jan Nepomucen, którego jezuici w XVII i XVIII wieku stawiali na każdym mostku i przy każdym źródełku. To jest dziwne i to oczywiście no, my jesteśmy tutaj do pewnego stopnia amatorami i ludźmi, którzy się entuzjazmują jakimiś fragmentami przeszłości, no ale jednak zdawać by się mogło, że śmierć Jana Nepomucena, wrzucenie go do Wełtawy i ta cała legenda z tym związana powinna znaleźć odbicie w książce tak ważnej jak historia czeska. Nie ma tu Jana Nepomucena, za to jest Jan Hus. <laughs> A mało Jan Hus. Jan Hus to jest, proszę Państwa, małe Miki, tu jest Jan Iskra z Brandysa. A wszyscy pamiętają, którzy czytali drugi tom baśni, który napisałem już dawno, dawno temu, kim był Jan Iskra z Brandysa. Człowiekiem, który na polecenie cesarza odrąbał, odjął na wiele lat, na 20 lat Górne Węgry, czyli Słowację, od korony węgierskiej. Odłączył po prostu. Czyli odciął cały węgierski przemysł i całe węgierskie dochody, jeśli nie liczyć kopalń i hut znajdujących się w dzisiejszej Rumunii, czyli w okręgu Baia Mare głównie, od skarbca królewskiego. To była pierwsza, czy tam jedna z pierwszych prób zaduszenia Węgier. I jej autorem był jak najbardziej katolicki dowódca wojskowy Jan Iskra z Brandysa. Postać ze wszechmiar ciekawa i fascynująca. Proszę Państwa, no, informacje o Janie Iskrze z Brandysa no, pochodzą tylko od Eneasza Sylwiusza Piccolominiego. On tych książek napisał więcej, bo historia czeska to jest tylko jeden tom, ale tam są jeszcze inne dzieła, które są wymieniane tutaj we wstępie. Proszę Państwa, Kto tu jest jeszcze wymieniony? Pippo Spano, tak? Dowódca wojskowy z Włoch, Filip Hiszpan, czy tam Filipek Hiszpan, który co zrobił? No przegrał z husytami bitwę pod niemieckim Brodem, bitwę, w której do niewoli dostał się Zawisza Czarny. Proszę Państwa, z czasów wcześniejszych, w tej książce omówiony jest cały spór koncyliarystów z papiestwem, czyli jak ma wyglądać Kościół, czy ma rządzić sobór i kardynałowie, czy ma rządzić jeden niepodzielny władca. Jak Państwo wiecie, koncyliaryści przegrali, mimo tego, że popierali ich tacy kardynałowie jak biskup Oleśnicki w Polsce. Dlaczego przegrali? Dlatego, że bardzo szybko okazało się, że kardynałowie z Rzeszy reprezentują te same opcje poglądowo-doktrynalne, co książęta. Dlaczego? Bo książęta kupują kardynałów i cały ten sobór jest po prostu odzwierciedleniem wszystkich konfliktów i szaleństw, jakimi żyła świecka Europa. W związku z tym nie można było czegoś takiego, na coś takiego się zdecydować, dlatego że kontynent uległby dewastacji całkowitej, dewastacji politycznej, a w tą próżnię, która by się stworzyła, wkroczyliby Turcy. Dlatego papież się ostał, ale za pomocą jakiegoś zgniłego kompromisu, tak? Czyli za pomocą kompromisu, którego autorem byli Florentyńczycy, bo jak to czytamy, to się zaczynamy zastanawiać, czy Bazylika Świętego Piotra rzeczywiście się waliła i czy rzeczywiście trzeba ją było przebudowywać i rozpoczynać ten szalony projekt, który zaczął się w wieku XV, a skończył w wieku XVII, tym efektem, który mamy do dzisiaj. Wiele jeszcze innych problemów jest tutaj, proszę Państwa, poruszonych. Główna rzecz to jest po prostu rewolucja husycka i jakie stanowisko papież i Kościół powinien zająć wobec tej rewolucji. Kolejna sprawa istotna dla nas to jest, proszę Państwa, to są czasy bezpośrednio przed objęciem tronu przez Jagiellonów w Czechach i na Węgrzech. Ja nie jestem w stanie połączyć dzisiaj tych okoliczności i wyprowadzić żadnych, jakby to powiedzieć, wiarygodnych egzegez, które by zadowoliły apetyty intelektualne czytelników. I myślę, że bez przeczytania tej książki to jest w ogóle niemożliwe. Takie rzeczy. A musimy kiedyś dojść wreszcie do tego bardzo przykrego momentu, czyli do bitwy pod Warną i opowiedzieć to sobie tak, jak to opowiadamy tutaj w Szkole Nawigatorów i w tych pogadankach, wszystkie inne zagadkowe historie z Europy Środkowej. To przyjdzie. Bez tego nam się to nie uda. Proszę Państwa, jeszcze jedna ciekawostka jest tutaj opisana. Mianowicie Eneasz Sylwiusz Piccolomini, papież Pius II, autor historii czeskiej, no bądź co bądź dzieła pomnikowego i wiekopomnego, nie jest w żaden sposób upamiętniony w Czechach. Nie ma żadnej tablicy, nie mówiąc już o pomniku, nie ma nic.
Dlatego, że Czechom bardzo nie podoba się to, w jaki sposób ta historia została naświetlona i oni jej po prostu nie akceptują. A tutaj dochodzimy do tego, do problemu, jak polityka kształtuje historię. No, czy Eneasz Sylwiusz Piccolomini kłamał? No chyba nie, tak? Nie zwrócił uwagi na zabójstwo Jana z Nepomuka dokonane rękami siepaczy króla Wacława, tak? Za to rozwodzi się na temat nielojalności króla Wacława wobec Rzymu i tajnych jego układów z antypapieżem Klemensem VII, który potem został skreślony z listy papieży, bo Klemens VII to bratanek Leona X, kolejnego renesansowego papieża. Proszę Państwa, Czesi stawiają pomniki innym bohaterom. Stawiają pomniki Husowi, stawiają pomniki Tycho de Brahe i Keplerowi. Te pomniki są okropne, niszczeją, bo dzisiaj nikogo to już w ogóle nie obchodzi i zdaje się, że Czesi swą własną historię gdzieś już zaprzedali, za coś innego wymienili. Trochę szkoda, bo to piękny kraj, piękna historia, zagadkowa. Dobrze by ją było opowiedzieć z dystansem. Natomiast Czesi nie opowiadają jej z dystansem, opowiadają ją z szyderstwem i uważają, że to jest właściwa droga. Chyba nie. Proszę Państwa, ja będę do tego jeszcze wracał. Na dzisiaj to tyle. Pierwsza krótka pogadanka, ale naprawdę będziemy to łączyć, dlatego że ja wrócę do tematów czeskich i będę musiał tę książkę przeczytać dokładnie, a następnie powyciągać z tego różne kawałki. Nienawidzę wyrazu smaczki, więc nie będę go używał i coś swojego na tej bazie stworzyć. Proszę Państwa, zachęcam Was do kupna tego i uważnej lektury. To jest ciągle na Allegro, kosztuje tam w okolicach 55 do 70 zł. Różnie, zależy, kto sprzedaje. Nie wiem, czy jest w ogóle nakład ujawniony, ale wszyscy wiemy, jak działa polska nauka, więc nakład na pewno nie jest duży. Oczywiście nie ma. Wydanie pierwsze. Pani Inga Grześciak jest autorką tłumaczenia, przypisów, wstępu chyba też i jakiś czeski badacz. Także podziękujmy bardzo pani Indze za to, że podjęła ten trud i że znalazły się pieniądze na wydanie tego, ponieważ jest co poczytać. Jest co poczytać. Ja jestem zdania, że to wszystko powinno być czytane, komentowane, przerabiane, publikowane, dyskutowane tyle razy, ile się tylko da, w najróżniejszych formatach i formułach. Jeszcze raz, Eneasz Sylwiusz Piccolomini, Pius II, papież, historia czeska. Bardzo dziękuję. Do widzenia, do usłyszenia.
Proszę Państwa, jeżeli ktoś chce wspomóc nasz kanał, będę wdzięczny za każde zasilenie, dlatego że promocja tych książek kosztuje mnie trochę wysiłku i staram się, żeby Państwu je zareklamować jak najlepiej potrafię. No, wydajemy ich bardzo dużo. Jak Państwo widzicie, ta nasza działalność wydawnicza podąża w różnych kierunkach, bo mamy tutaj pozycję z zakresu historii gospodarczej, wydajemy biografie i żywoty świętych i wydajemy także wspomnienia szlachty polskiej i Polaków zasłużonych dla historii naszego kraju. Naprawdę rozumiem, że wiele osób nie chce kupować książek, albo nie ma miejsca na te książki, albo po prostu uważa, że czas książki minął i książka jako medium się przestarzała. No to postawmy sprawę tak, że zajmujemy się promocją treści takich, których nie promuje nikt poza wydawnictwem Klinika Języka. Jeżeli chce ktoś nas, nie kupując książek, docenić tę naszą działalność i wspomóc, będę bardzo wdzięczny. Numer konta zawsze jest pod każdym nagraniem, można go tam sobie znaleźć, gdzieś jest w opisie, albo na początku tego opisu, albo na końcu. Jeżeli nie macie Państwo ochoty kupować książek, bardzo proszę, wspomóżcie nasz kanał, będzie on coraz lepszy. Ja będę się czuł coraz pewniej i nie będę się musiał zastanawiać, skąd tu wziąć pieniądze na kolejną okładkę tej klasy albo tej klasy, żeby zainteresować inne osoby, które chcą czytać książki, chcą je kupować, do tej naszej promowanej tutaj treści. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Do widzenia, do usłyszenia.